Siema, z tej strony Dawid dwa X, to jest kolejny odcinek z Kingdom Rush Vengeance. Dokładnie tak i y, dzisiaj będziemy przechodzić tą ostatnią trzecią mapkę. I tak, y, udało mi się to chyba nawet tego levelu na Impossible zrobić, więc dosłownie bardzo już tak. Ile leveli mi zostało? No siedem leveli na Impossible i w końcu będę miał przy, przy, przejdę ten cały run na Impossible. I od dzisiaj będę już powoli robił yy, heroic runy, ale i w następnym odcinku będzie tego, ale i tak zrobię z tego cały odcinek, więc na luzie. Więc dzisiaj przechodzimy sobie do tego na, na normalu, przejdźmy to, proszę was. Na normalu. Nie wiem, czemu cztery razy casual mi się wbiło. Hmm, jest podejrzane to strasznie, ale dobra. I to jest boss raczej będzie. I próbowałem go dwa razy, on nawet nie jest zły. Chociaż uważam, że jego power up jest do niczego. To uważam, że nie jest aż taki zły. Dobra. E, z tego co wiem, to różnie ci idą. I trzeba ich dawać i na tych łuczników, i na magię jednocześnie. Więc e, ja też najpierw tu się ogarnę, kto tu będzie szedł gdzie. Anurian Chaser, a tu będzie Anurian Warder, czyli ci będą odporni na e, Magic Resistance raczej, a ci nie będą odporni, więc w sumie i tak wszędzie będę dawał. Nie wiem, czy najpierw łucznika dać. Dajmy najpierw łucznika.
Aim high, aim true.
Wszędzie i tak.
Flawless. An arrow to your knees dark.
Idealnie. A później będziemy powoli dawać tych piorunów dziwnych. Pioruny. Siarczyste. No tak jak myślałem. No nie, nie są odporni na magię. Aha, na odwrót. Okej. Ale przynajmniej wiem mniej więcej, co to robi już. Jak na przykład tu staniesz i weźmiesz tego, to oni mają jakieś takie świecące i to coś pomaga. Ale ja praktycznie nie używam żadnych armorów, więc to dla mnie jest bez kitu. Chyba to leczy lekko. A, żebym to zrobił na odwrót, że... W sumie na początku magików powinien dać. Dobra, dajmy magików na początku. Żeby nie było. Dobra, czy ty musisz tak dużo gadać? Czemu ja mogę tak sobie od razu na niego kliknąć? Bo w ostatniej części dało się od razu na niego kliknąć. I wtedy było tak jakby... E, wiedziałem, czy on miał Magic Resist, ale to było w pierwszej części chyba. Także, a co to jest? Dobra, nieważne. Magic dajmy Resistance.
Feel the wrath of nature.
Skoro wy macie odporność nie na magię, to dajmy magię.
Nature's my weapon.
Mogę jeszcze raz ruszyć? Mogę, ale już drugi raz nie mogę pewnie.
Ten Japan... Aha, bo tu jest zejście na dwie miejsca, a tu jest tylko na jedno. Strasznie dziwne są te mapy. Kingdom Rush jedynce zawsze było tylko, że jest tylko jedno miejsce lub co najwyżej dwa. Nie, zawsze było jedno. Zawsze było jedno. W jedynce. Tylko w jednej dodatkowej mapie chyba. Chociaż nie wiem, może się mylę. Ale no, zazwyczaj to było po prostu jedno miejsce, a tu aż trzy są. Więc w pewnych momentach, więc to jest strasznie dziwne. Ja myślę, że ten powinien sobie poradzić, kurde, no bo wiecie. Chociaż, no wiadomo. Pomocy to on żadnej tam nie ma. Japan! A, zapomniałem go wrócić, super. No właśnie, początki są takie hardkorowe strasznie. Dobra, dajmy coś takiego tutaj. Nie wiem, czy to kurde zadziała w ogóle. Myślę, że tu się bardziej niebezpieczniej robi. Czyli tak najpierw trzeba tego ulepszyć. Aha.
From the depths. I don't fight.
Weź tutaj gdzieś idź. Mhm. Aha. To jest bardzo złe, to jest bardzo złe. Dobra, tu nawet sobie możesz tak robić, chociaż... Kurde, już na początku mi praktycznie fali wejdzie ktoś, no bez kitu. Ale chyba na to się zanosi, bo kurde... No szkoda. Ja chciałbym pokazać wam tego pana, jak, co on robi, nie? Chciałbym go pokazywałem, co on robi. Dobra, co najwyżej nie będę wam pokazywał, kurde. Bo on jest nie najlepszy po prostu, a uważam, moim zdaniem, to smok by był idealny, bo on jak używa te fire, gdzie to jest smoku mój kochany? To są towersy, debilu. Aha, bo jeszcze i tak kilku zostało. Ale uwierzcie mi, on nie jest dobry. Ale smoku jest dobry, bo jeśli on zieje tym ogniem, to te wszystkie te małe, wiecie, szpece umierają. Hm. Małe szpece. Żebym powiedział sobie. I on nawet czasem jest dobry. I tego bym dał... Czy ty możesz nie mówić? Dobrze, dziękuję.
Shall burn.
Tak moim zdaniem jest strasznie mało hajsu.
One with the storm. Feel the wrath of nature.
Jeśli chodzi o tego. A strasznie tam ten dziwny gość jest ciężki, jeśli chodzi o zdobywanie jakichkolwiek. Znaczy nie jest dobrym horosem, przyznajmy sobie szczerze, nie jest dobrym horosem. A jeśli tu się fala skończy, to będzie idealnie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze jedenaście i dwanaście. I zginą wszyscy naraz.
Więc to już jest G G. O, tego jeszcze gościa wcześniej nie miałem.
Electrifying!
A pomagasz nam coś? Czy... Jeszcze raz tego gościa odpal, bo tamten gościu był dobry. Teraz chcę jak najbardziej ich przytrzymać tutaj. Bo wiem, że ten se raczej poradzi z tym na luzie. Ten powinien też se poradzić. Chociaż, czy tak se poradzi akurat z tym? Jeśli teraz mnie zatrzyma, to jestem gdzieś. No właśnie. Dobra, spróbujmy to z-, kurde gdzieś tutaj dać. I smoka spróbujmy tutaj dać, ale kurde i tak jest ciężko. Mi już wpadają praktycznie. Jeśli by dało się to na chwilę opanować, to by było dobrze. O. Na przykład w taki piękny sposób.
One with the
Dobra, e, tutaj myślę, że jest bardziej under control wszystko. Under control, aż kurde powiedział. Ojdź, dobra. Dobra, ten już jest, kurde, szkoda jakby mi przeleciał, no to tego się tak przejmowałem. Ci powinni tych załatwić, więc tu się nie przejmuję raczej. Aha. No ci magicy są. Mhm. Strasznie niedobrzy.
My aim is flawless.
Dobra, mogę dać następną falę, myślę. Bo ten raczej nic nie zrobię, a tych dwóch raczej nie przejdzie. A lepiej, żeby od razu teraz przeleciał, żeby się zginął. Dobra, na luzie. Trzeba to na luzie brać wszystko teraz, kurde, bo naprawdę nie jest za dobrze. Teraz trzeba gdzieś tutaj łucznika dać, bo tu się nie utrzyma za chwilę, jak nic. Przecież magia i tak praktycznie zabija tego typa na hita. Dobra, spróbujmy coś takiego dać, bo to jest naprawdę potężne. A tu by się przydało już tego. Dobra, przejdźmy na razie tu na chwilę. W sumie to jest ten chyba bardziej potrzebny, ten smok. Nasz kochany, chociaż niekoniecznie. Chociaż teraz bym powiedział, że jest bardziej tutaj potrzebny. Na razie, kiedy on ma taką obronę, to jestem bezbronny w tej chwili. Niech ten gościu zginie, bo te magicy są tak do niczego. Nie mają H P praktycznie. Ale zajmij się tym, zajmij się tym teraz. Dokończ tego. Dobra, nice. Aha, tych, my, tych mi tu dwóch padło. Myślę, że mogę ich jeszcze zatrzymać w jakiś sposób. Jak najszybciej. No.
Ten mi zginął, przynajmniej. Dobra, ten już nieważny. W sumie trochę ważny, ale...
Aim true.
Początki będą strasznie ciężkie tutaj, naprawdę strasznie ciężkie. Przecież... Co to za... W ogóle początek jest, kurde, taki hardkorowy. Co to za początek jest hardkorowy? Rozumiem, że to jest coraz cięższe i te dalsze poziomy są jeszcze cięższe niż powinny być. Ale bez przesady, no. Kurde, ten trochę za szybko, prawda?
To your knee.
Za chwilę się przekonamy. Pewnie ta. Więc ja to dam od razu, wykorzystam. Żeby później nie było problemów. Dobra, tego ulepszyłem, więc ja będę dał tu następnego magika, ale tutaj.
Nature's my weapon.
Magika będę gdzieś tutaj.
Feel the wrath of nature.
Dobra, ten już zginął, więc można się zająć tymi. Bardzo dobrze. Tego bym zabił, bo on też mi się nie podoba trochę. Ci magicy w ogóle mi się nie podobają. Ale celuj w niego, no! Ale idiotą jesteś. No i super, teraz, teraz oni coś mi się też nie podobają. W ogóle nikt mi się nie podoba.
Petrifying.
Wszyscy są tacy fałszywi w ogóle. Hmm. Okej. Ten się przyda. Tfu.
One with the storm. Nature's my weapon.
Okej. Tego zrobić.
Feel the wrath of nature.
<laughs> Dobra, na luzie, na luzie, słuchajcie. Tutaj, tutaj trzeba tego <laughs> zrobić. Smok zginął w ogóle, teraz założymy. No tego dlatego, że na luzie. Wszystkie małe smoczki zginęły sobie. Tego trzeba zatrzymać i będzie gitara.
One with the storm.
A tu trzeba łucznika na ile hajsu nagle, ja nie mogę. Aha, tu są same smoki. Mhm. Skoro tacy mądrzy, to może powalczcie sobie tutaj. Ej no, halo. Co to ma znaczyć?
Time is golden.
Czemu tak tu słabo leci? Są cztery jednostki, które kurde... Dobra. To mnie troszkę uratowało. <laughs> Troszkę bardzo. Ja w sumie myślę, że mogę dać, bo oni przyjdą szybko. I zginą od razu. Praktycznie. Dobra, nice. dwieście osiemdziesiąt, za dużo. Dobra. Strasznie ci mi się nie podobają. Więc spróbuję ich wyeliminować od razu. Bardzo ładnie mi poszło. Po prostu idealnie. Ale i tak na razie mi jeden wpadł od tego wszystkiego. Całego. Dam coś takiego, może pomoże. Zabić szybciej bynajmniej. Tak troszkę dostali wszyscy. Po trochu. No tylko to, to strasznie mi się nie podoba to, to, to takie. Kurde. Jednak ich tu trochę idzie, nie? Chociaż tu też idą. Strasznie nie wiem, gdzie teraz mam pójść. O, bardzo ładnie. Takiego zwrotu sprawy się nie spodziewałem. A, myślę, że tu możesz sobie dać radę. Powinni sobie dać radę.
Nature's my weapon.
Ale tu może być troszkę inaczej. Magików trzeba wyeliminować. Przecież oni wszystkich już tego ochraniali. No bez kitu. No patrzcie. Dawać tych. To mi uratuje. Bardzo mnie to uratuje. Uuu. Że oni siebie samego nie mogą, sami, sami siebie nie mogą bronić jakby.
Feel the wrath of nature.
Jakbym miał tamtego gnata,
Electrifying.
tego Heroesa, to by nie było tak ładnie. Aha, mhm, fajnie. No i tak powinno to już być na luzie, przynajmniej w tym miejscu. Smoku jest idealnym herosem akurat. Pod to wszystko. A tamci są for fun tylko.
Nature's my
Dobra. Fajnie. Ale wszystko pod kontrolą jest na razie, bez kitu. Tylko początek tak strasznie ciężki. Teraz jest coraz łatwiej jakby, tak mi się wydaje. Z tymi fireballami to naprawdę jest easy. No i tu sobie ulepszę ich. Cokolwiek to robi. No ja się nie boję skipować. Ja lecę na całość. Aha, a ci teraz będą tu szli.
My aim is flawless. The night is
Ale dużo hajsu dostanę teraz. Jeśli mi się uda to wszystko zatrzymać. No to jest druga sprawa.
All that glitters is mine.
To mi załatwi tych wszystkich, więc na luzie. O, tylko musi to przyjść. Byle gdzie. Doesn't matter. Smoku zginął, niedobrze. Dobra, zabijcie tych i będzie gitara. A teraz sami ci idą, to ci nie powinni zrobić nic. Ile hajsu nagle, ja nie mogę. No właśnie o tym mówię.
Arrow to your knee.
I tu bym postawił te, te wieżyczki śmieszne. Dobra, dawaj. Tak tu się nic nie stanie. Jejku. Nie wiem, najpierw chodźmy tutaj. Ci tak mają Magic Resistance. Ty nic nie zrobią, no przecież. Kurde, ale ci magicy są tacy wkurzający. Nie wiem, jak ich wcześniej mam pokonywać. Oni już z daleka robią strasznie, straszne szkody. I to widać z daleka, kurde. Czekaj, tego najpierw ulepszymy.
Have this power. A glimmer and you're toast.
Dobra, dawaj, nie ma co czekać. Jeśli tych zabijemy dwóch, to będzie gitara. Wielka gitara, jest gitara. Teraz po prostu, żeby zeszło z niego ten magic. Jest wszystko pod kontrolą. Jest wszystko pod kontrolą, nice.
Man should have this power.
Teraz jeszcze z poprzedniego zona. Mhm. Okej, niechaj będzie. I tu robimy po te. A później tu będziemy już lepszyć tego. Że to nie jest aż takie ważne. Tylko te lasery, bo one są też potężne, ostatnio zauważyłem. Jeśli będziemy mieć hajs, to pójdziemy w te pierwsze. Te, a później jeszcze w te kule. Dobra. A to jest łatwe teraz, naprawdę. Zero problemów. Zero. Teraz jeszcze boss jest, ale... Tylko jeden typ mi wpadł na, na początku samym i tyle. A. Jednak tędy, no dobra. To smoku się już z, z nim zmierzy. Tak w skrócie.
Um, wiecie, to tak miało wyglądać? Aha. Aha. Mhm. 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 <laughs> Co to było? To koniec całego biomu. Koniec biomu.